Cześć, siemanko, dzisiaj otwieramy pięć legendarnych stardropów. Mam nadzieję, że szczęście mi będzie sprzyjać. Najpierw zaczynamy od tego. I
Time to take out the rubbish.
skin do Asha. No, może być. Drugi stardrop. Gwie- Gwiezdna moc, rakietę do Broka. No, trochę zawiedziony jestem, <laughs> szczerze mówiąc, ale okej. O, hiperdoładowanie do Nity. Dobrze, dobrze, to jest, to mi się podoba akurat. Szczerze mówiąc, na luzie. O, hiperdoładowanie do Jessie jest. Git, git, git. Drugie hiperdoładowanie. Ogólnie.
Yes!
Nie, to nie. I ostatni star drop.
Testing one, two, three.
Jest! Miko!
Testing.
Mityczny zadymiarz! Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.